Ale ja nie mogę wybrać innej I puszczaj. Pierony.
Kurwa, killer. Killer jeszcze nie wie, kurwa, co robi.
Killer is dead.
On jeszcze <laughs> nie wie, że popełnił największy błąd.
Co ja robię tu? Uuu, co ty tutaj robisz?
Mikro masz z tego, z laptopa?
Patryk.
Nie, to słuchawek jakiś z JBL-a. Wiem, słychać mnie kurwa, jakbym miał chuja w buzi, no ale trudno.
Gorzej.
To się wyciągnij.
Chuja w buzie, drugie w dupie <laughs> jeszcze z tego.
<laughs>
Co najmniej.
Kurwa.
Widzisz, widzisz przejście?
Tak.
Tak. Proszę, kurwa,
Jest za dobrze.
Chyba to. No i jest i on, wybawca. Heros.
Analaga.
Nadzieja narodu. No, Mati. Zablokował się palec na shifcie, czy co? No dokładnie, taki tryb mi się podoba.
Boga.
Namierzył.
Siema, tu jestem.
Dawaj.
Kurwa, ale taktycznie.
Kurwa.
O. Short!
Short.
Kurwa, Mati to jest zabójca.
Dobrze.
Jurek, to jesteś miękka fajka, kurwa. Mati pierdala się do siebie, kasuje chłopów, kurwa, zamiaczki.
Patryk, mówiłem to. To scenariusz pisany nie pode mnie.
Jurek... Jurek całe życie gra, kurwa, i... Dobra, to chyba.
My z Patrykiem gadaliśmy, że potem będą short, skróty na tym, na YouTubie, że wszystko nie jest, wszystko moja wina, a Sikor będzie Bogiem.
Idzie. Mati, chowaj się.
Idzie tu.
Jest tu, jest tu, jest A, jest A, jest A, shortem wchodzi. O kurwa mać, nagrałem to. Short, plantował na standardzie.
Tu na A idą. Kurwa, obity jest do 90.
Boże, czy ty to widzisz?
No są, smoki tu lecą.
No to jest was trzech tam. Dwóch już.
Ja pierdolę.
No dobra, już jeden.
O kurwa. Tu jest.
Został ostatnim Mohikanin.
Dawaj, pistolet, jazda.
Kurwa, ale wojna.
Kurwa. O kurwa, Jura. Aż mnie stanął, ci powiem.
Kurwa.
O kurwa.
Brawo, Damian. Dobiłeś kurę.
<laughs>
To jest jedyny frag, jaki możesz zrobić w tej rundzie. Damian, odpowiesz mojej siostrze, czemu tak słabo gramy?
Bo gracie ze mną.
No to jest Matiego wersja, a ty co powiesz?
Bo grasz chujowo.
A, bo Damian gra chujowo. No.
<laughs>
<laughs>
I am the one, the way your son don't need a gun to get
Co to? Sysunia, ja nie mogę, niebo w gębie!
O kurwa, sorry.
Dobra szyszka, Mati, nice. Jeden ma 5 HP, drugi ma, nie wiem ile, mało też.
A Jura ma AWP.
No, to jest problem właśnie. Jeszcze jeden Jurek tam jest. Jeszcze jeden na bananie, jeszcze jeden na bananie.
Bagi snajper.
Na blisko może być. Nie wiem, czy to na lewo, na
Się wydaje, że po lewo.
Kurde!
No i chłop. Nigdy nie używa granatów, ale teraz wyjmie Mołotowa zamiast... Już zabił trzech. To mogła być twoja runda, mogłem to nagrać, a teraz tego nie nagram, nie będzie tego. A Mati plantuje ci, kurwa, na ryju. Dawaj. O kurwa.
O kurwa.
No tak chciał defuzować chyba.
Sikor po tobą, przy tobie.
Krzesło, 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 krzesło.
Tak, tak, tak.
Paka wleciała.
No gdzieś wyleciała, ale nigdzie, no jest.
Na midzie, tak?
Patryk, uważaj, under, under, under. Awka, awka, awka.
Na midzie, Sikor po prawej. Krzesło.
Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź. Czekaj, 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 czekaj.
Kurwa, Jurek go prowadzi.
Jest awka, celowana.
Tu mid.
Jurek pasterzem moim.
Ej, pakę zabrali.
Niczego mi nie braknie. <laughs>
Pakę zabrali, tylko
Na niwach zielonych fraguje.
O kurwa, ja pierdolę, aj.
No i chuj.
Dżungla. Dobra.
Ja pierdolę, nie. Ani raz go nie trafiłem.
<laughs>
Ja 50 mu dałem.
Kurwa, wynik jest lepszy niż nasza gra, tak szczerze.
Oni grają w czterech, tak prawda propos.
No my też.
No, po części. My to w 4,5.
Oni grałem w czterech dopiero pierwszy raz chyba.
Kurwa, Sikor, ty to za półtorej chyba, a nie za pół.
Chyba w pięciu grali, nie?
Ja robię za dwoma w drużynie.
Rozumiesz?
UW.
No, ogr.
Ogry z bagna zwanego Kowalowiec.
Za dnia waleniem. W nocy zaś ogrem.
Dżungla lewo. I city.
City. City, city.
No i to przegramy jeszcze, kurwa.
Tak. Będzie blisko, to wychyl.
Off. Tego.
Teraz, Mati, teraz!
<laughs>
Jumbo.
Dam nejda i może podkrócę.
Dobra.
Bo czuję, że to jest ta chwila. No nie. Minus 30. To czuję.
Ja czuję, że to ten moment. Jurek wychyla na bananie i dostaje dętkę.
Wiem, że to może być szotowane. Szotowane jak Rafonix, jak mu dziecko spada z kolan.
No. Nie możesz, Patryk. Nie możesz ginąć, bo jesteś jedyną nadzieją tam.
O kurwa.
Kurde, no jak wyjechał.
<laughs> Ale dostał lutę od starego.
Kurde. Zabiję wszystkich.
Mati chce podejść bliżej, sprawdzić, czy na pewno wybuchnie.
Oni na City.
Byś miał daj smoka i...
Defusa to by było.
Tu, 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 tu.
Jakbyś miał defusa, to byś sobie wygrał, nie?
No.
Sikor, miałeś tyle kasy.
Kurde, mało brakło.
Ale niespodzianka, Mati kupi wszystko oprócz defuza.
<laughs>
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Ja stoję na bananie. No twardo, wyjebane.
Poczekaj, ja wejdę w banana.
<laughs> Nie wątpimy.
Tak, ja wejdę.
No mały rekonesans.
<laughs> Spotter jebany. Dostał, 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 minus 80. <laughs> Nie wierzę, Sikor zaraz będzie nade mną.
Mati, zaporowy.
<laughs> 7 HP, on dalej robi.
O.
No nie wierzę. Sikor jest nade mną.
Nice.
Z misji, do prawej przejdź. Znaczy do lewej, do lewej, kurwa, no ja pierdolę, chuj tam.
City.
Snajper, kurwa.
Zajebi.
Cicho być, no bo pierdolisz cały czas.
<laughs>
Pierdoli, pierdoli, nie?
A co myślisz, że na wojnie ci nie będą pierdolić?
<laughs>
Wtedy trzeba będzie trafiać. Myślisz, że powiesz: cichaj, sikur, cichaj, bo ja strzelam.
Wtedy będą jego pierdolić, nie?
Sikor, tak.
Banana może być.
Wszystko wiesz.
Nie inaczej.
Nie ma defa.
Tup, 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 tup. Spierdalam, tup, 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 tup. Ale łeb masz, patrz.
Widzisz?
Łeb, łeb.
Jura, co ty tam dochodzisz?
No, swoją stan.
No. No tak.
<laughs>
No, czy znowu B nie poszli.
Rush B.
Poszli B, bo to jest czysto. Mumin, weź mi tam jebnij smoka, ja wjeżdżam na szybko, pierdolę, bo znowu jesteś.
Wedle życzenia. Jeszcze ci flesza dam nawet.
Puściutko tu jest.
Cisza.
Jak w twojej główce. No nie wierzę, Patryk drugi raz.
<laughs> Jurek jakie rondo zajebał. Jurek zajebał takie rondo, jak ma na głowie, ty.
<laughs> To chuj.